Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj również przyszła do mnie, widać, kopertka, zapewne karteczka świąteczna, ale coś jeszcze tu się znajduje, sądząc po grubości, od dziewczyny, która również prowadzi kanał na YouTubie. Kompletnie się tej karteczki od niej nie spodziewałam. Oczywiście odwrócone, bo wiadomo, dane. Od A K M Agnieszki z kanału A K M, jeżeli się nie pomyliłam, chyba Agnieszka. Także, kochani, zaraz przejdziemy do otwierania. Oczywiście link do kanału A K M tam umieszczę Wam, moi kochani, na dole. Będziecie mieli ochotę, to zajrzycie. Bardzo fajna też y, dziewczyna, różnego rodzaju też przepisy można znaleźć na jej kanale. Także, kochani, ja sobie usiądę i przystąpimy do otwierania kopertki. Widzicie, grubo tutaj nam nadawała. Oczywiście karteczka świąteczna. Oj, proszę, kochani, maseczka. Maseczka na twarz, szyję i, i dekolt. Dwa takie lizaczki mikołajowe, kolejna maseczka. To już tutaj nie będę czytała opisu. I tutaj również kolejna maseczka razy dwa. O, i zaszalała dziewczyna. I tutaj jest karteczka z opłatkiem, chyba się połamał w czasie transportu. Spokojnych świąt Bożego Narodzenia, wielu radosnych chwil w nadchodzącym nowym roku życzy Agnieszka, czyli się nie pomyliłam. Agnieszka z kanału A K M. Jak mówiłam, ja Wam, kochani, tam podlinkuję. Tobie, Agnieszko, serdecznie dziękuję za przepiękną niespodziankę w postaci karteczki. Najważniejsze, że o mnie pamiętałaś.
Myśmy w tamtym roku wymieniały się adresami i Agnieszka, korzystając z tej okazji, w tym roku też wysłała do mnie karteczkę. Także bardzo, bardzo serdecznie Ci dziękuję za taką przemiłą niespodziankę. Tutaj również widzicie podpisany z kanału A K M. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego dla Ciebie, dla Twoich najbliższych w tych nadchodzących świętach, na Nowy Rok również wszystkiego naj, naj, naj. Dziękuję Ci serdecznie za wszystkie dodatki, za prześliczną karteczkę, lizaczki, pewnie dla chłopaków, bo sztuk dwa, oni się na pewno ucieszą. Oczywiście Twoja karteczka również stanie pośród innych karteczek, które do tej pory otrzymałam na komórce, żebym sobie mogła w ciągu świąt spoglądać na Wasze karteczki, bo tak fajnie z Waszej strony, tak cieplutko na serduchu. Taka po prostu pamięć z Waszej strony. No cóż, kochana, wszystkiego naj, naj, naj. A ja już się dzisiaj pożegnam. Pa!